Hello, słuchajcie, odzywam się już do was troszkę później, ponieważ już powoli wyjeżdżam. A jest dopiero 10, słuchajcie, więc troszkę jestem spóźniony, bo miałem w planach wyjechać o 9:30, ale stwierdziłem, że pierwsze, jak wyjadę, poszukam jakiejś stacji paliw, zatankuję samochód, zajadę do McDonalda, a zajechałem tylko tak naprawdę po to, by kupić sobie kawusi, a tak naprawdę cappuccino kupiłem, ponieważ kawa może była i może była i z mlekiem, ale nie mają cukru, ja co? Ja rozumiem, że cukier już drogi, ale no bez przesady, bez jaj. Słuchajcie, więc no niestety nie wziąłem sobie standardowej kawy, a wziąłem sobie po prostu cappuccino. I słuchajcie, nie ma to tamto. Jedziemy, bo przed nami ponad 3 godziny drogi, słuchajcie, więc to nie jest hop się, siup się. Na szczęście jest, no mimo wszystko dalej, że jest to 10, że nie jest to nie wiadomo, nie wiem, 12. A myślę, że spokojnie o 13 będę właśnie Po 13 będę na PGA. Wiem mniej więcej, gdzie zaparkować, bo obok jest galeria, gdzie tam parking jest bezpłatny przez 3 godziny, potem się dopłaca, ale są to już groszowe sprawy, więc stwierdziłem, że to będzie idealny pomysł, słuchajcie, i tak zresztą robię co roku. Słońce świeci niemiłosiernie, po prostu grzeje mi w tym samochodzie, że... Ale to dobrze, ale to dobrze. W mieszkanku też się grzeje, słuchajcie, pranie mam na balkonie, więc niech też się tam działa. Po prostu można powoli wyruszyć, znaczy powoli, no już kurczę, ustawiam GPS-a, bo nie ma to tamto. Muszę sobie zobaczyć, jaką będzie tu najszybszą drogą. Z tego co wiem, to właśnie takimi pobocznymi drogami, bo jak miałabym jechać płatną i tak dalej, no to niestety <clears throat> nie będzie tak kolorowo. A czemu mnie tędy prowadzi? A ja bym chciał tędy. A, bo oni wprowadzili coś takiego ze względu na... Aha, mniejsze zużycie benzyny o 5%. No ja nie wiem, jak ja tu widzę czerwone korki, to tak trochę... Ale nie, pojadę sobie tędy. W sumie prosta droga. Za 3 godziny 15 minut powinniśmy być na miejscu, czyli gdzieś tam lekko po godzinie 13 znajdziemy się prawdopodobnie na miejscu. Słuchajcie, ja sobie zaraz ustawię telefonik, włączę tutaj GPS-a na moim, wiecie, super ekstra tablecie w moim samochodzie. Więc ja tu ogarnę. No i co? Ruszamy, słuchajcie, ruszamy, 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 bo jest 10, więc ja już kończę naszą gadkę. Jedziemy na wycieczkę. Okej, zobaczymy się już prawdopodobnie na miejscu.